Tymczasem na subkontynencie indyjskim, w krainie spowitej dymem kadzideł i dźwiękiem świętych dzwonków, gdzie niebo przegląda się w wodach Gangesu, a sanskryckie słowa odbijają się echem od marmurowych kolumn pradawnych świątyń, bramińskie hymny snuły opowieść o istotach, których potęga mogła równać się tylko ich pragnieniu dominacji. Mówiono o Asurach, pradawnych bytach, często mylnie nazywanych demonami. Lecz ci, którzy zgłębiali Wedę, wiedzieli, Asurowie nie byli istotami jednoznacznie złymi. Byli potężni, ambitni i niebezpiecznie świadomi swojej siły. Część z nich pragnęła panować nad światem, lecz inni, jak Prahlada czy Bali, kierowali się głębokim poczuciem sprawiedliwości i kosmicznego ładu, które stawiały ich w konflikcie z dewami, boskimi przeciwnikami. To właśnie Asurowie, wedle świętych tekstów, mieli być budowniczymi latających wiman, nieziemskich pojazdów, które przecinały niebo niczym żywe błyskawice. Ich kształty przypominały pałace, poruszały się z zawrotną prędkością, a napęd, który je ożywiał, wymykał się zrozumieniu nawet najbystrzejszych mędrców. W Mahabharacie i Ramajanie opisywano, jak w tych pojazdach toczyły się bitwy bogów, walki pełne ognia, światła i broni, która miała moc wypalić całe miasta w jednej chwili. Asurowie znali sztukę wykuwania broni tak potężnej, że mogła skruszyć góry, zatrzymać rzeki i rozproszyć chmury jednym uderzeniem. Nie były to zwykłe oręża. Były to boskie artefakty, aktywowane za pomocą dźwięku, myśli lub rytualnych formuł, których znaczenia nikt już dziś nie pamięta. Ale najstraszliwszą z ich mocy była wiedza. Wiedza tak stara, że poprzedzała czas. Wiedza tak niebezpieczna, że nawet sami bogowie się jej bali. Wiedza, która, wedle niektórych przekazów, nie pochodziła z tej ziemi, lecz została im przekazana przez tych samych przybyszów, których Sumerowie znali jako Anunnaki. Jeśli wizja boskich architektów i kosmicznych inżynierów rozpala twoją wyobraźnię, zostaw łapkę w górę i podziel się w komentarzu teorią. Czy człowiek był dziełem miłości istot z wyższych wymiarów, czy może owocem chłodnego rachunku, eksperymentem przeprowadzonym w laboratoriach zbudowanych z kamienia i światła?
W.